Pola była małą dziewczynką, która zawsze trzymała się z daleka od słodyczy. Żaden cukierek, ciastko czy nawet czekolada nie potrafiły jej skusić. Jednak pewnego dnia, podczas wycieczki szkolnej, jej życie miało się zmienić. Kiedy Pola wraz z klasą dotarła na miejsce, zobaczyła Fit Cake Płock nie cukiernia. To nie była zwykła cukiernia. Wewnątrz znajdowały się półki pełne przepięknych wypieków, które pachniały tak, że aż kręciło się w głowie. Pani Kasia, właścicielka niecukierni, uśmiechnęła się serdecznie.
Witajcie, kochani. Dziś mamy specjalne ciastka bez cukru, które podbijają serca wszystkich.
Powiedziała, wskazując na piękne torty. Pola poczuła, jak coś w niej drgnęło. Nigdy wcześniej nie widziała takich kolorowych i apetycznych wypieków. Jej przyjaciółka Ania już próbowała jednego z ciastek. To jest niesamowite, Pola. Musisz spróbować, przekonywała, podając jej kawałek. Z wahaniem, ale i ciekawością, Pola wzięła kawałek ciastka. W miarę jak smak rozpływał się na jej języku, poczuła eksplozję smaków, które były zarówno słodkie, jak i delikatne. Pola zrozumiała, że to nie cukier czynił te słodycze wyjątkowymi, ale miłość i staranność, z jaką były przygotowane. Od tego dnia Pola wracała do Fit Cake Płock nie cukiernia przy każdej okazji. Stało się to dla niej miejscem magicznym, gdzie odkrywała nowe smaki i przygody. Jej serce było pełne radości, a świat słodkości stał się jej nową pasją.